Producenci z Chin przyzwyczaili nas już do prostych opakowań kartonowych z szarego kartonu z czarnym nadrukiem, więc jak dostajemy coś takiego ładnie zadrukowanego, no to całkiem fajnie to się prezentuje, jest to jakieś miłe zaskoczenie. Witajcie w zapowiadanym wcześniej odcinku dotyczącym unboxingu hamulców hybrydowych do gravela Tanke Rush. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak te zaciski wyglądają z bliska. Ja uważam osobiście, że jest to produkt, który przede wszystkim ceną tutaj troszeczkę nas zaskoczy, bo jest to produkt, który kosztuje sto sześćdziesiąt złotych za komplet, czyli mamy dwa hamulce, ja już będę tutaj rozpakowywał za sto sześćdziesiąt złotych. Jeżeli poszukacie sobie jakichś konkurencyjnych hamulców hybrydowych na rynku, takich jak na przykład T R P, no to na pewno cena no, zdziwi nie jedną osobę, ponieważ te hamulce no, są po prostu drogie. Dobra, w komplecie dostajemy dwa zaciski. To jest pierwszy z nich, jest to oczywiście hamulec już z przykręconym przednim adapterem. Co warto zauważyć? W pierwszym odczuciu ten hamulec jest taki, nie powiem, że ciężki, ale o, nazwę to po prostu nielekki. Zobaczymy sobie dzisiaj wyjątkowo, jak to się będzie prezentowało na wadze. Ja tej wagi zazwyczaj nie używam, ale to mnie samo jakoś skłoniło do tego, żeby tą wagę wyciągnąć po raz kolejny. Porównamy sobie wagę tego zacisku do wagi zacisków mechanicznych, które są w rowerze znajomego. Znajomy otrzyma od nas te hamulce na testy, zobaczymy, czy to zda egzamin, czy nie. No my tego nie możemy przetestować, bo na gravelach nie jeździmy, ale myślę, że ten test wykonany przez Arka będzie testem całkiem fajnym i miarodajnym. Same hamulce w swojej cenie, sto sześćdziesiąt złotych za komplet. Uważam, jakie by nie były, i tak będą naprawdę fajne, no bo ta cena no, jest, jest, jest po prostu no, bezkonkurencyjna moim zdaniem. No chyba że macie jakieś inne odczucia, to zapraszam do komentowania. Dobra, opiszemy sobie troszeczkę ten zacisk, jak to wygląda. Zacisk przede wszystkim jest e, oczywiście z wbudowanym zbiornikiem wyrównawczym. Mamy bleeding port jeden, bleeding port drugi. Są to bleeding porty zamknięte e, śrubkami typu Torx, czyli jeżeli mamy solidne klucze, to tutaj nie będzie prawdopodobieństwa objechania gniazda, tak jak w przypadku małego imbusa. E, mamy oczywiście e, dźwignię, która nam tutaj będzie robiła za, <laughs> można powiedzieć, dźwignię zwykłego hamulca <laughs> hydraulicznego. To jest tak śmiesznie wszystko zbudowane w jednym elemencie, w związku z czym tutaj będzie wiele odniesień. No, zbiornik wyrównawczy nie w klamce, tylko tutaj, dźwignia w tym miejscu. Mamy również regulator odsadzenia dźwigni. Ten odpowiednik, który normalnie jest przy klamce, znajduje się w tym miejscu, czyli ten skok samej dźwigni będzie regulowany w tym miejscu. Nie mylić z tą śrubeczką, bo ta to jest akurat blokada tej ośki.
I sama blokada hamulca. Ona w tej chwili jest wykręcona, bo ją wykręciłem wcześniej. Natomiast po wkręceniu przechodzi nam pin na drugą stronę. Hamulec jest zablokowany. Jest to całkiem dobra opcja nawet na transport, mi się wydaje. Mamy baryłkę regulacyjną do ciągu mechanicznego i naprawdę solidny kawał rygla, linki w tym miejscu. No myślę, że to raczej nie będzie miało e, szans na odkręcenie się. Tu jest e, śruba z imbusem, gniazdem imbusowym numer cztery. Wygląda to całkiem, całkiem solidnie. Za chwilę sobie odkręcimy jeszcze blokadę klocków hamulcowych. Zobaczymy, cóż to jest za klocek. Dobra, mamy te okładzinki, mamy suwmiarkę. Sprawdzimy sobie tak na dwóch naraz, żeby ich tutaj nie rozbierać z kompletu na szybkiego. trzydzieści jeden, niespełna dwadzieścia, trzydzieści pięć. Dobra, czyli tak na dobrą sprawę możemy mówić, że mamy do czynienia z klockami w standardzie Shimano, czyli B zero jeden, B zero jeden S, czy tam kto tam sobie co będzie chciał włożyć, to będzie wkładał, czy jakieś tam Baradajny chińskie. To są klasyczne klocki Shimano, nie ma tutaj żadnego odjazdu, nie jest to ta pomniejszona wersja taka jak w chińskim Nucie. Będziemy mieli tutaj klasyczne klocki, czyli chyba najpopularniejsze klocki, które są dostępne na rynku. Zanim włożymy sobie te klocki z powrotem, rzucimy sobie okiem, bo mamy nawet całkiem ładny podgląd tutaj na to, jak wyglądają nasze tłoczki. No, wyglądają ładnie. Ciężko mi powiedzieć, z czego są wykonane. Producent deklaruje, że konstrukcja jest aluminiowa. My zaraz sobie możemy zobaczyć, z czego są. Weźmiemy sobie śrubokręcik, doładowany troszeczkę magnetycznie i zobaczymy, czy będzie jakaś reakcja. No słuchajcie, przyciągania nie ma, więc chyba nie rdzewa. Okej, ogólne wrażenie wizualne, jak widzicie, no chyba całkiem pozytywne, no nie wygląda to jakoś strasznie. Za chwilkę sobie zdemontujemy jeden z hamulców z Gravela e, Arka i zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało wagowo, bo chyba nic innego po prostu lepiej się nie da tutaj dalej zrobić.
Nasze porównanie będzie dosyć brutalne, ponieważ będziemy zestawiać naszego Rusha z hamulcem, jak już wcześniej widzieliście, T R P. To jest Spire C, czyli hamulec z podwójnym mechanizmem ślimakowym. Tu już nie ma takiej e, sytuacji, że stoi jeden tłoczek, drugi pracuje, tylko dwa schodzą się w miarę symetrycznie do środka. E, no to jest, no, różnica wagowa na pewno będzie. To jest taki test porównawczy. Ile tracicie przechodząc na taką hybrydę. Ok, zaczynamy od Spire'a. sto pięćdziesiąt siedem gram. sto dziewięćdziesiąt pięć gram. Ten zacisk oczywiście został pozbawiony no, wszystkiego, co mogłem tam odkręcić, no bo e, zestawienie musi być w miarę uczciwe, więc nie mamy tutaj adapterów. Wyciągnąłem nawet spacer fabryczny. No różnica nie jest jakaś tam duża. Wydawało mi się, że będzie to e, trochę więcej ważyło, e, no ale miłe zaskoczenie. Jak widzicie, hamulce są już na miejscu, pozostaje tylko podłączyć jeszcze linkę, której tutaj nie ma. Natomiast to już jest ten moment, w którym pomalutku będę się żegnał z tym rowerem, będę oddawał go, przekazywał w ręce naszego testera. Za około dwa tygodnie postaram się do Was zwrócić z tematem i podsumujemy sobie zadziałanie Tanke Rush. Okaże się wtedy, czy warto zainwestować te szalone sto sześćdziesiąt złotych w te hamulce hybrydowe, czy dać sobie lepiej siana. Na dzisiaj to tyle, siema.